Cześć, witam Was ponownie z tego sosnowego lasu. Przez to, że znalazłem tamtego borowika sosnowego, to zachęciło mnie, żeby poszukać dalej. Co prawda u mnie grzybów nie ma, bo nawet mimo, że ten deszczyk wczoraj padał, to jest za mało, dlatego że jak jechałem drogą, to niby wydawała się mokra, ale pod spodem był suchy piach. Więc no, jeszcze jest za mało tego deszczu, ale dzisiaj wieczorem i jeszcze niby jutro ma padać, to liczę na to, że będzie bardziej wilgotno. A teraz tutaj znalazłem kolejne borowiki sosnowe. Już Wam je pokazuję. Tu jest pierwszy. Naprawdę, one chyba wszystkie są takie przepiękne. Patrzcie, jak ładnie wygląda. Liczę na to, że wreszcie jakiś wysyp będzie. Wykręcam, słuchajcie, żeby grzybnia zostawała. O, patrzcie, jak ładnie wygląda. Tam już stąd, jak byłem tutaj, obszedłem to miejsce, już nie wiem, czy je widać, rosną tam dwa kolejne prawdziwki. I właśnie do nich teraz podejdziemy. O! Idziemy w takim dużym sosnowym lesie. Naprawdę jestem przeszczęśliwy, że te grzyby znalazłem. Wszystkie to są borowiki sosnowe. O, tutaj mamy kolejnego. To jest drugi. Ogólnie trzeci w moim życiu. O, jeszcze też zakrywam zawsze. Tutaj gałązka jest taki, no największy. O, trzeci. Patrzcie, ten jest gigant. Widzicie, tutaj mamy tą trójkę. I tutaj już je widać, jak tutaj stoją dwa kolejne, no. Mało kto by takich borowików nie zauważył, jak ich to widać przynajmniej w takim sosnowym lesie z mchem z daleka. O, tutaj jest kolejny prawdziweczek, o. O, ale ma dużą nogę taką. Ale taką nogę ma dziwną, taką jakąś na pół. Dziwne, a tutaj jeszcze jeden stoi. Patrzcie. One właśnie, borowiki sosnowe, zawsze rosną w sosnach, tak jak wszystkie tutaj. Też mają te wiśniowe kapelusze. Wykręcamy, zakrywamy. I są kolejne dwa przepiękne, cudowne borowiki sosnowe. Jest ich ogólnie tutaj 5, jeszcze z tamtym jednym to jest 6.
Warto było się w tym miejscu pokręcić, bo takie borowiki to naprawdę jeszcze nigdy takich nie zbierałem sosnowych. Najładniej wygląda według mnie ten albo ten, o. Patrzcie. Wszystkie mają takie, o, wiśniowe kapelusze. O, tym się charakteryzują. Według mnie są ładniejsze niż szlachetne, już wam to mówiłem. Ogólnie w tym lesie grzybów nie ma za bardzo. Nawet trójak. Chodzi mi o trójaki oczywiście. Ale tu się parę prawdziwków trafiło. I to nie są takie zwykłe prawdziwki, słuchajcie. Tylko naprawdę przepiękne prawdziwki sosnowe. Szlachetne są według mnie troszkę brzydsze, ale wszystkie grzyby mi się bardzo podobają. Wszystkie. A tu patrzcie, słuchajcie, przy tym sosnowym rośnie jeszcze taki, tak dopiero wyrasta, nawet nie nabrał jeszcze koloru, taki no drobniaczek, słuchajcie, ojejku, ale ładny. Jakbym przyszedł parę dni później, to ten byłby bardzo stary, a ten by był mniej więcej taki jak ten właśnie. No i cóż no. Mam nadzieję, że będą zdrowe. Tamten był zdrowy. To myślę, że te też będą. Na razie będę kończył. Żegnam się, do zobaczenia. Szukam dalej, pa.